Cześć, to ja Emilka. Właśnie dzisiaj chciałam Wam powiedzieć, że jadę do cioci na weekend. Jadę w sobotę i niedzielę. Tam będę u cioci. Moja ciocia mieszka w Gorzowie Wielkopolskim, tam jest piękne miasto i mieszka na dziewiątym piętrze w wieżowcu, także jestem już spakowana, dzisiaj się pakowałam, już urlop jest już załatwiony, także nie muszę się martwić. I wracam do Szczecina w niedzielę, bo w poniedziałek idę niestety do pracy, także bardzo się cieszę i za ciocią bardzo tęskniłam, dawno już nie widziałam moją ciocię i będzie tam przez sobotę, będzie bardzo fajnie, będziemy rozmawiać, się śmiać i niestety wyjazd w niedzielę. Bardzo się cieszę, że mnie oglądacie mnie, bardzo się cieszę, jest super, że mnie lajkujecie na YouTubie i do zobaczenia kolejnego odcinka. Cześć!